Paweł Łaszkiewicz, jedyny żyjący generał w Zabrzu. Urodził się, kiedy Polski nie było na mapach świata. Kiedy odzyskiwała niepodległość, był małym chłopcem.
Ja wtedy, proszę panią, miałem wtedy 5 lat, proszę panią. To był 18 rok, owszem, pamiętam, jak wychodzili. Ojciec już wtedy ze szpitala wyszedł, proszę panią, w 17 roku, był inwalidą, proszę panią, do pewnego stopnia i proszę panią, i wstąpił z miejsca do oddziałów tak zwanych, proszę panią, Straży Obywatelskiej. I zaraz w 18 roku, proszę panią, on do wojska poszedł. Polskiego, już nie był wtedy inwalidą, był już wtedy zdrowy, a tu był kompletny inwalida.
O niepodległość walczył jego ojciec. On sam oddał całe swoje życie walce o wolną Polskę. Lata konspiracji i niewoli jeszcze bardziej wzmocniły i tak silnie zakorzenione w nim poczucie patriotyzmu. Mimo że w Zabrzu spędził ponad połowę swojego życia, dziś niewielu o nim pamięta. Najważniejsze państwowe uroczystości w Zabrzu odbywają się bez niego.
Ja wie pani, ja o to nie dbam. Ja swoje zrobiłem, ja mam spokojne sumienie, ja swoje zrobiłem. Ja zadowolony z tego, że proszę panią, byłem w Gliwicach teraz. Że widziałem, że młodzi oficerowie, znaczy oficerowie, generałowie uznają mnie, proszę panią. Tu w Zabrze o nim, proszę pani, nawet chyba nie wiedzą.
Generał Łaszkiewicz, człowiek, który dla ukochanego kraju zrobił tak wiele. Dziś skromny starszy pan, który nigdy nie oczekiwał podziękowań i nie czekał na uznanie. Dzień odzyskania przez Polskę niepodległości świętuje już 90. raz w życiu.
Dla mnie to jest, proszę panią, to jest największe święto. To jest święto, to jest świętość. Ja muszę to święto obchodzić. Jakby nie było, ja muszę to święto obchodzić. To już mój obowiązek żołnierski, bo ja w wojsku byłem, proszę panią, w zasadzie od 1930 roku ja już byłem w wojsku.